Komentarze tygodnia.
Cześć, jestem Art, a jak mogliście, bądź nie, już się przekonać po tej krótkiej i niesamowicie dobrze zagranej scence, dzisiaj będziemy rysować Pokemony, a raczej ich fuzję. Zapraszam. Stronka, której będziemy dzisiaj używać do pomocy, to Pokemon Fusion Generation J P L. Albo Japel. Nie wiem, nieistotne. Istotne jest za to to, że chciałbym, żeby chociaż dwie pierwsze fuzje były w miarę randomowe, dlatego na ten moment, nie zmieniając nic, sprawdźmy, jak będzie wyglądała fuzja naszej dwójki pierwszych ochotników, jakimi są Solosis i Noibat. Klikamy fuzję. I okej, wyszło nam coś takiego i szczerze, to wygląda to jak naprawdę legitny Pokémon. W sensie, przypomina mi trochę Munę z Pokémon Black and White bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. Także cieszę się, że mamy tak dobry start. Zabierzmy się za rysowanie. Jeżeli chodzi o Solosisa i Noibata, czyli protoplastów naszego dzisiejszego Fuzjomona, to nie za wiele mogę wam o nich powiedzieć, a to ze względu na to, że pochodzą oni z generacji, którą średnio ogarniam, a to z racji tego, że w momencie, w którym wychodziła, ja przestawałem się jarać powoli Pokemonami, ale zanim to nastąpiło, to te małe kieszonkowe skurczynki były całym moim światem. I mówię wam poważnie, kochałem to, jak one były zaprojektowane, ich design, a rzeczą, na którą zawsze czekałem najbardziej i myślę, że chyba nie tylko ja, były ich ewolucje. Naprawdę, jeżeli ktoś z was mi powie, że za dzieciaka nie czekał z chujem, swoim lub kolegi oczywiście, aż ta jaszczurka zamieni się w tego syna, to moja odpowiedź jest prosta. Nie wierzę mu. Dodatkowo moją miłość do Pokemonów pogłębiały wszystkie nam dobrze znane
Skocz po chipsy, tylko Tazosa wymacaj.
Kurwa, nawet nie wiecie, ile ja się tego gówna nazbierałem. I to nie do gry. Bo tak, dla tych, co nie wiedzą, tymi krążkami można było grać. Ale do oglądania obrazków, które się na nich znajdowały. A skoro mowa o Tazosach, to mam o nich nawet pewną anegdotkę. Słuchajcie. Kiedy byłem dzieckiem, to nie wiem, ile mógłbym mieć wtedy lat, siedem, osiem. To był taki okres, że w Cheetosach bodajże od dłuższego czasu nie sprzedawano już Tazosów. I pamiętam, że ta sytuacja za dzieciaka strasznie mnie frustrowała i smuciła, bo jak już wiecie, uwielbiałem obrazki z Tazosów, jak pulchni ludzie uwielbiają nam wmawiać, że to wszystko przez grube kości. Never mind. Ważne jest to, że nie było Tazosów, więc zgadnijcie, co siedmio-ośmioletni Art postanowił zrobić. No, spróbujcie. Macie na to pięć sekund.
Blisko, ale nie do końca. Siedmio, kurde, a może dziesięcioletni ja? Postanowił, że weźmie do ręki Tazosa ze Squirtlem, który mu jeszcze został, i poprosi mamę, żeby ta poprosiła tatę, żeby ten poszedł do sklepu i zapytał ekspedientki w sklepie, czy mogłaby zamówić więcej takich paczek, w których znowu będą Tazosy. Nie wiedząc wtedy jeszcze, że pani w sklepie miała chuja do gadania w sprawie tego, czy producent przywróci Tazosy na rynek, czy też nie. Koniec tej historii jest taki, że moja prośba chyba jednak została wysłuchana, bo... Ach, trzy lata później na rynek wróciły Tazosy, także pokemonowe świry nie ma za co. W ogóle minęło już tyle czasu, a ja jeszcze nic wam nie powiedziałem o naszym pierwszym fuzjomonie, nie? Dobra, przechodźmy do niego, więc... Nasz pierwszy fuzjomon nazywa się Noisis i jest to galartkowa głowa płodu ze skrzydłami i o dziwo wygląda strasznie legitnie, w sensie gdyby ktoś mi go od tak pokazał, to stwierdziłbym, że serio jest to zaprojektowany Pokémon, a nie fuzja wygenerowana sztucznie przez komputer. Bardzo podoba mi się jego paleta kolorów i to, jak czysty i spójny jest jego design, dlatego bez zbędnego przedłużania pozwólcie, że się nim z wami podzielę. Więc...
Who's that Pokemon?
Noisis! Pierwszy Pokémon za nami, klikamy zatem po raz drugi random i... O, wiecie co, niespecjalnie podoba mi się ta fuzja, w sensie nic tutaj praktycznie nie jest zmienione i nie wygląda to zbyt ciekawie, a spróbujmy ich odwrócić, może to pomoże. Yy, Okej, sorry Wingull, sorry Toxapex, ale spróbujemy czegoś innego. Wy jesteście nie do uratowania. Klikamy random po raz kolejny i... Uuu, pierwsza generacja, jeżeli dobrze kojarzę. Nice. Mamy Vulpixa i tę fasolkę, co początkowo tylko się robi twarda. Klikamy fuzję. Mm. Gapisz mi się na pysk? Każdy gapi ci się na pysk, bo jest kurwa paskudny. Ale ma paskudny pysk. Ale still jest to lepsze od poprzedniej fuzji, więc zabieramy się za rysowanie. Jak mogliście już zauważyć, nasz Metapix to zielony Vulpix bez ogona i z bardzo, bardzo paskudnym pyskiem. Jak przy pierwszym fuzjomonie nie dało się jakoś bardzo wyczuć, czy jest to podróbka, czy też nie, tak tutaj ewidentnie widać, że nasz Metapix to fuzja dwóch istniejących już Pokemonów. Niektórzy z was mogą powiedzieć, że możliwe, że wydaje mi się tak, ponieważ znam bardzo, bardzo dobrze te dwa istniejące już Pokemony, na których nasz Metapix był bazowany, ale moim zdaniem widać po prostu, że coś tutaj nie gra, coś się gryzie.
I coś tutaj nie pasuje. I moim zdaniem jest to pewnie to połączenie słodkiego Vulpixa ze znudzoną twarzą Metapoda. Bo nie wiem, czy też to zauważyliście, ale moim zdaniem Pokemony występują albo jako małe i słodkie, duże i groźne, znudzone i dziwaczne, lub jako zapaśnicy z jakiegoś powodu. I jakoś rzadko kiedy się to krzyżuje i pewnie to przez to to połączenie wydaje mi się dziwaczne. Ale żeby nie było, że tak ciągle jadę po tym Metapixie, to muszę przyznać, że podoba mi się pomysł z brakiem ogona i zostawieniem tej takiej Vulpixowej grzywki, która o dziwo bardzo mu pasuje. Dodatkowo bardzo podoba mi się to połączenie tego szaro-żółto-zielonego brzuszka z zielonym kolorem futra oraz to, że nasz Metapix nie ma typowych Vulpixowych łapek, a raczej takie metapodowe ostre zakończenia, jak Metapod na brodzie, czy co to tam kurwa jest. Nieistotne, istotne jest to, że Pokémon został skończony.
Who's that Pokemon?
Metapix! No, jako że dwa poprzednie Pokemony oddaliśmy lekko kontrolowanemu przypadkowi, to teraz zrobimy coś dla siebie, a raczej dla mnie. I wybierzemy sobie dwa Pokemony, których design po prostu uwielbiam i sprawdzimy, jak wyglądałaby ich fuzja. Na pierwszy ogień idzie Haxorus i naprawdę projektant za to cudo powinien dostać połykiem. Natomiast nasz drugi koleżka to pośrednia ewolucja jednego z największych badassów z pierwszej generacji Pokemonów, czyli Charmeleon.
Fucking delicious.
Fuzjujcie się! Oh yeah, baby. Wiedziałem, że z tego wyjdzie coś potężnego. Bierzmy się za rysowanie. Jak już wspomniałem, są to jedne z moich ulubionych designów, ponieważ po pierwsze są dosyć proste, no przynajmniej Charmeleon, bo Haxorus to jednak trochę bardziej złożony projekt. Nevermind. Designy te podobają mi się jeszcze z tego powodu, że nawiązują do tej takiej moim zdaniem złotej ery, jeżeli chodzi o projektowanie postaci w Pokemonach, czyli tej ery, zanim twórcom coś się z deczka pojebało i zaczęli coraz częściej przepychać pomysły, w których Pokemony nie były już zwierzętami z dodatkowymi zdolnościami, a jakimiś przedmiotami, pseudozapaśnikami czy innymi p***nymi sprzętami A G D. No bo serio, kurwa, pęk kluczy, koła zębate.
Może ty się jeszcze, kurwa, zajmiesz hodowlą jedwabników.
Wiecie, ja rozumiem, że po tylu latach pomysły mogą zacząć się kończyć, no ale ludzie, bez przesady, no nie podoba mi się to po prostu, podobnie jak nadmierne przekombinowywanie z niektórymi designami, ale dobra, nieważne, nie będziemy się już nad tym rozwodzić, bo zaraz powiecie, że
A kto to przyszedł? Pan Maruda?
jeżeli chodzi o naszego Harmorusa, kurde, nawet imię ma fajne.
Ta fuzja przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Podoba mi się w nim wszystko, zaczynając od palety kolorów, a kończąc na złotym kolorze ognia, który kończy jego ogon. Serio, ten płomień nadaje mu takiego własnego charakteru oraz odrębności od swoich fuzjowych protoplastów, przez co bardzo mocno go usamodzielnia. Dodatkowo jestem strasznie zadowolony, że to właśnie ciało Haxorusa posłużyło nam za podstawę, bo nie oszukujmy się, w porównaniu do ostrego pancerza Haxorusa, to ciało Charmeleona wypada dosyć pulchniutko. Ale za to jego pysk i łapy górne oraz dolne nadają mu nieco zadziorności. Dodatkowo mega fajnym rozwiązaniem są kolce, które nie znajdują się na pysku naszego Fuzjomona, a wyrastają spod jego żuchwy. Czy też są bardziej naroślą na poligach? Serio, interesujące przedstawienie. A wiecie, co jeszcze jest interesujące? To jak ten Fuzjomon prezentuje się w całości, więc sprawdźcie go!
Who's that Pokemon?
It's Haxorus! Hmm? A co to? Ej, patrzcie, teraz zauważyłem, że jak się tutaj kliknie, to można też zrobić jego ewolucję. Ej, sprawdźmy, jak to wygląda, co?
Nie dla psa, kurwa!
Słuchajcie, ewolucję naszych fuzjomonów zrobimy sobie dopiero, jeżeli zasugerujecie mi to w komentarzach na dole. W sensie, wiecie, coś w stylu hej Art, koks pomysł, rób z tego serię. Wtedy możemy coś podziałać i zrobić nie tylko ewolucję naszej obecnej trójki, ale również popróbować inne fuzje pozostałych Pokemonów. Więc jeżeli się wam ten odcinek spodobał i chcecie następny, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem oraz sprawdźcie te dwie playlisty, które dla was przygotowałem. Tutaj znajduje się moja seria z czytania i ilustrowania fanfików, a tutaj znajduje się moja seria z czytania i ilustrowania potworów S C P. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć, do następnego i...
アリーベ・デルチ。